W tobie się zakochałem.
W tobie się zakochałem.
Gdy pewnego lata twoją twarz ujrzałem, uczuciem gorącym wtedy zapałałem. Twoje czarne włosy, oczy pełne snu, w myślach mięknie pewność, w ustach brak mi słów. Piękna cyganeczko, najpiękniejsza w całej wsi. Odkąd cię ujrzałem, w myślach jesteś tylko ty.
Bez ciebie nie mam nic, ty tak wiele dajesz mi, ty spoglądam kiedyś i nowy dzień, ty i nawet gdy
Wreszcie się kończy tydzień, mam dosyć tej roboty. Jest upragniony weekend, imprezy nastał czas. A zamulać w domu, to ja nie mam ochoty. Dawaj tą flaszkę, wypijemy raz, dwa. My Polacy, my Polacy, mamy taką moc. Potrafimy sporo wypić, tańczyć całą noc. Dzisiaj grubo popłyniemy, razem z nami chodź. My Polacy, my Polacy, mamy taką moc. My Polacy, my Polacy, mamy taką moc. Pij, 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 wódeczkę do rana. Tańcz, tańcz, tańcz. Dziś
W tobie się zakochałem.
tylko Jedno życie, więc bawimy się. Mamy tylko jedno życie, więc bawimy się.
W górę napier... drugie piętro, trzecie, siódme,
Nim gwiazdy na niebie rozbłysły dla ciebie, ty szepczesz do ucha mi. Noc, księżyc i milion gwiazd swym blaskiem otuli nas. Ty i ja, serca dwa. W tobie się zakochałem, tobie swe serce dałem, a ty mi mówisz nie, za wszystkie noce dnie, o nie, proszę nie. A ty mnie całuj mała, o tak, ust mi nie żałuj mała, nie, nie. Nie czuję ust twych smak, twych pocałunków brak, dlatego wołam tak. Nie, nie, nie czuję ust twych smak, twych pocałunków. Zamykam oczy, jesteś tu i tylko czegoś brak. Ja chciałbym poczuć smak, ten ogień, który znam. A ty mnie całuj mała, o tak, ust mi nie żałuj mała, nie, nie. Nie czuję ust twych smak, twych pocałunków brak, dlatego wołam tak. A ty mnie całuj mała, o tak, ust mi nie żałuj mała, nie, nie. Nie czuję ust twych smak, twych pocałunków brak, dlatego wołam tak. A ty mnie całuj mała, o Tak, o snie nie żałuj mała, nie, nie.
Kochana Polsko, śpiewaj z nami dziś, bo my pijemy ostro. Pijemy ostro. Pijemy ostro. Pijemy ostro. Jesteśmy jeszcze młodzi, tak spędzamy czas. Jeden popija browar, drugi pali gras. Kto ma kieliszki w dłoniach, teraz w górę raz. Zdrowie każdej pięknej pani, co baluje.
W tobie się zakochałem.
Sąsiad z dołu konfitura zadzwonił po gliny. Siódmy drin drin, ósmy drin drin. Po co nerwy, po co spiny, my tu tylko się bawimy ostro. Dla wszystkich ziomów pozdro, bracie i siostro. W górę podnieś drin, niech blanty płoną non stop. Tracimy ostrość, kochana Polsko, śpiewaj z nami dziś, bo my pijemy ostro. Dla wszystkich ziomów pozdro, bracie i siostro. W górę podnieś drin, niech blanty płoną non stop. Tracimy ostrość, kochana Polsko, śpiewaj z nami dziś, bo my pijemy ostro. Dla wszystkich ziomów pozdro, bracie i siostro. W górę podnieś drin, niech blanty płoną non stop. Tracimy ostrość, kochana Polsko, śpiewaj z nami dziś, bo my pijemy ostro. Bum, digi, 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 bum, digi, bum. Polej mordą mi ten rum. Gruba wiksa, joint forever na bogato biedę. Deng, digi, deng, digi, deng, digi, deng. Dzisiaj w klubie będzie bang. Alko, pato, melanż, fans. Polish wódka, very nice.
Dawaj lej, dawaj lej, dawaj, dawaj lej. Dawaj lej, to jest najlepszy melanż. Dawaj lej, dawaj lej, dawaj, dawaj lej. Niech ta noc dzisiaj nas poniewiera.
Dance, jeszcze kieliszek to ma sens. Szoty nam mózgi piorą, party hard till tomorrow. Z moją sforą, dobrze wiesz, I'm running out of cash. Lecz pachnę perfumą, so fresh. Make your body move, nie patrz, ile żeśmy wydali stów.
Dawaj lej, dawaj lej, dawaj, dawaj lej. Dawaj lej, to jest najlepszy melanż. Dawaj lej, dawaj lej, dawaj, dawaj lej. Niech ta noc dzisiaj nas poniewiera. Dawaj lej,
Dawaj lej.
W tobie się zakochałem.
Do telefonu. Halo, dlaczego mój samochód zgasł na pierwszym zakręcie po wyjechaniu z twojego warsztatu, he? Zapłacisz mi za to. Ach. No na co się gapicie? Pakować go do bagażnika. Teraz zobaczę, co to znaczy zajść mi za skórę, mechanik od siedmiu boleści. Oj, nie zadziera się z jarzyną.
W tobie się zakochałem.